Siewcy Prawdy.
Przez ostatnie lata rządy na całym świecie poddały nas działaniu strachu. Szczególnie to było widać w ostatnich czterech latach. Strach, czyli fałszywe emocje, które wydają się być prawdziwymi. Oprócz rządów niektóre alternatywne media informacyjne również wciąż nadają o zagrożeniach, które mogą się wydarzyć lub nie. Informacje te mogą pomóc nam przygotować się na ewentualności, ale mogą również wpędzić nas w stan strachu, jeśli nie będziemy ostrożni. Globalny stan strachu spowodował, że wielu nie potrafiło się zatrzymać, zakwestionować narracji, myśleć krytycznie i dostrzec prawdy, że nie było na przykład pandemii. Sprawił, że ludzie przyjęli nowy zastrzyk bez kwestionowania bezpieczeństwa. Sprawił, że ludzie traktowali bliskich nikczemnie, ponieważ bali się członków rodziny i przyjaciół, którzy nie zakładali masek i odmawiali zastrzyku. Rozprzestrzenianie się strachu było i jest obliczone na wywołanie dokładnie takiej sytuacji podziału. Ci, którzy szerzą strach, wiedzą, że ludzie w strachu będą wykonywać rozkazy bez zadawania pytań i oddadzą swoją władzę postrzeganemu autorytetowi, który obiecuje zapewnić im bezpieczeństwo, o ile oczywiście będą wykonywać rozkazy. Z jednej strony rozprzestrzenianie się strachu jest narzędziem kontroli, z drugiej strony emocja strachu, a także inne emocje o niskiej wibracji, takie jak nienawiść, gniew, rozpacz, zmartwienie, są energetycznym pokarmem dla tych, którzy ostatecznie koordynują percepcje i wydarzenia, aby wywołać te emocje.
Energia z takich emocji została nazwana luszem. To się po raz pierwszy pojawiło u Roberta Monroe'a. Jest to lunch dla innych wymiarowych istot demonicznych i ich systemu kontroli. To samo dotyczy emocji gniewu. Za każdym razem, gdy mój komputer lub inna technologia i oprogramowanie nie robi tego, czego chcę, myślę, że jest to celowo zaprogramowane w tych urządzeniach, aby nas zdenerwować i zapewnić demonom więcej obiadu. Z drugiej strony, sama myśl o tym sprawia, że się śmieję i, i, i to można powiedzieć, e, gdzieś tam odpuszczam i, i się gdzieś tam ustosunkowuję do tego inaczej. Następnie jest mroczny rozdział terroru wywołany u ofiar satanistycznych rytuałów, podczas którego wywoływany jest na przykład przepływ adrenaliny, aby zebrać ją w postaci adrenochromu. Największe obawy ludzi to strach przed śmiercią i chorobą, strach przed tym, co inni o nas myślą i strach przed utratą wszystkiego. Śmierć nie jest czymś trwałym. Jesteśmy ponadczasową świadomością, która będzie trwać wiecznie. To, co myślą inni, zwykle nie jest tym, co myślimy, że oni myślą. Ludzie są zbyt zajęci sobą, aby myśleć o innych dłużej niż nanosekundę. Po co przejmować się tym, co myślą o tobie przez nanosekundę? Jeśli ludzie, których nie lubisz lub których nie znasz, myślą o tobie źle, kogo to obchodzi? Jeśli rodzina lub przyjaciele myślą w ten sposób, to już jest problem. Nie mają do ciebie zaufania ani szacunku. Mają prawo do swojej opinii, ale ty też. Wszyscy mamy w sobie lwa lub lwicę, ale nie możemy się wydostać, jeśli boimy się. Boimy się, co innego mogą o nas pomyśleć, co inni mogą o nas pomyśleć. Ważniejsze niż kiedykolwiek jest to, abyśmy wszyscy stali się i działali jako nasze autentyczne ja i nie bali się wyrażać lub pisać swoich opinii. Każdy z nas ma swój wkład. Dlatego jesteśmy tu teraz wszyscy w tym czasie wielkiego przewrotu.
Jeśli chodzi o utratę wszystkiego, wiele osób straciło i odzyskało rzeczy materialne. Ktoś kiedyś powiedział, pieniądze przychodzą i odchodzą. W takiej sytuacji pomocny jest krytycznie myślący mózg, który działa, czego nie robi, gdy się boimy. Strach aktywuje najbardziej podstawowy ludzki instynkt, aby zrobić wszystko, co konieczne, aby przetrwać. Istnieją zasadniczo dwa sposoby, w jakie możemy zareagować: aktywny lub pasywny. Kiedy widzimy lub słyszymy coś, co może nam zagrozić, aktywowane jest ciało migdałowate, migdałowate jądro w płacie skroniowym mózgu. Następnie uruchamia kaskadę hormonalną, aby przygotować nas do walki lub ucieczki. Ciało migdałowate wysyła sygnał do podwzgórza, które aktywuje przysadkę mózgową, aby uwolniła A C T H, aby pobudzić korę nadnerczy do uwolnienia hormonu stresu kortyzolu. Jednocześnie układ współczulny popycha rdzeń nadnerczy, czyli wewnętrzne jądro nadnerczy, do uwolnienia adrenaliny. W aktywnej reakcji na poziomie naszego umysłu stajemy się nadpobudliwi, a zagrożenie staje się jedyną rzeczą, którą postrzegamy, wykluczając wszystko inne. Sprawia, że postrzegamy słonia, gdy jest to tylko mysz. Na poziomie naszego ciała nasze źrenice rozszerzają się, aby wpuścić więcej światła. Przepływ krwi jest kierowany z dala od trawienia do naszych kończyn, aby przygotować mięśnie do walki lub ucieczki. Łzy i ślinienie są zmniejszone, co wyjaśnia suchość w ustach, którą odczuwamy w sytuacji strachu. Krew jest również odprowadzana z kory podczołowej naszego racjonalnie myślącego mózgu, co uniemożliwia racjonalne, krytyczne myślenie. Ciśnienie krwi, tętno i częstość oddechów wzrastają. Bodźce sensoryczne z oczu i uszu są wyostrzone. Możemy słyszeć dźwięki, które mogą wskazywać na zagrożenie, ale nie jesteśmy w stanie przetwarzać języka mówionego. Poziom cukru we krwi wzrasta, a tłuszcz jest przenoszony z magazynów, aby zapewnić energię potrzebną do walki lub ucieczki.
W reakcji biernej ulegamy paraliżowi, gdy nie jesteśmy w stanie zareagować i zastygamy w bezruchu. To czy mamy reakcję aktywną czy bierną, zależy od tego, czy strach jest postrzegany jako wciąż odległy, czyli ta reakcja właśnie bierna, ale także od tego, jak jesteśmy skonstruowani, co może się różnić w zależności od osoby. Jak możemy zapobiec ponownemu wystąpieniu takiej sytuacji? Aby uwolnić się od strachu i ponownie aktywować myślący mózg, możemy zrobić kilka rzeczy. Oddychaj. Kiedy ogarnia nas strach, nasz oddech staje się, staje się szybki i płytki. Musimy zrobić coś przeciwnego, aby dać mózgowi znać, że jesteśmy bezpieczni. Wdychaj w rytm czterech oddechów i przytrzymaj w rytm czterech oddechów. Wdychaj w rytm sześciu oddechów. Przytrzymaj w rytm czterech oddechów. To spowolni cię do mniej niż czterech oddechów na minutę. Rób to przez dwie lub trzy minuty, aż poczujesz spokój i relaks. To zasygnalizuje mózgowi, że jesteś bezpieczny. Ruch. Zwierzęta na wolności, które właśnie uciekły przed drapieżnikiem, zaczynają celowo potrząsać swoimi ciałami, aby uwolnić się od strachu i obniżyć poziom hormonów strachu. Kiedy się boisz, ruszaj ciałem. Tańcz. Potrząsaj kończynami. Wykonuj ćwiczenia. Zajmij się ogrodem, pływaj, uprawiaj seks. Cokolwiek wpadnie ci w oko. Zatrzymaj wprowadzenie strachu. Strach pochodzi z percepcji, która pochodzi z informacji, które konsumujemy. Aby zmienić swoje postrzeganie, wyłącz źródła informacji strachu. Wyłącz telewizję, radio. Trzymaj się z dala od mediów społecznościowych i podcastów, które powodują u ciebie strach. Aktywuj spójność, spójność serca i mózgu i przejdź do przestrzeni serca.
Pewien instytut, instytut takiego serca, jak się nie mylę, zbadał i opracował system, który pomaga ludziom odkryć inteligencję serca i używać narzędzi zaprojektowanych, aby pomóc połączyć się z intuicyjnym przewodnictwem serca. Istnieje stała dwustronna komunikacja między sercem a mózgiem. W rzeczywistości więcej informacji wychodzi z serca do mózgu niż odwrotnie. Naukowcy odkryli wiązkę neuronów, która działa jak miniaturowy mózg. Nazywają ją mózgiem serca. Serce działa jak metronom, synchronizując układy ciała, aby działały w harmonii. Wczesne badania wykazały, że stres powoduje niespójny rytm serca. To zamyka umysł i trudno, jeśli nie niemożliwe jest znalezienie lub dostrzeżenie rozwiązania. Natomiast pozytywne emocje, takie jak współczucie, wdzięczność i miłość, zwiększają spójność serca, co otwiera intuicję serca i percepcję, pomagając znaleźć rozwiązania problemu, który zawsze tam był, ale nigdy nie mógł być postrzegany pod emocjami stresu i strachu. Czym jest spójność? To stan bycia uporządkowanej i harmonijnej relacji pomiędzy różnymi częściami czegoś. Pod wpływem emocji, stresu, serce staje się niespójne. Negatywne emocje, takie jak strach, stres, frustracja, gniew i niecierpliwość, powodują niespójny rytm serca. Wpływa to na nasze wyższe funkcje, funkcje tej kory mózgowej i ogranicza nasze postrzeganie i wyższe rozumowanie. Poprzez dostęp do pozytywnych emocji, takich jak właśnie wdzięczność, uznanie, miłość i spowolnienie oddechu, możemy przywrócić rytm serca do stanu tego koherentnego. Zalety bycia w stanie koherentnego serca to niższe ciśnienie krwi, synchronizowany rytm oddechu, mniej mentalnego gadania oraz poczucie harmonii i wyrównania. Wszystkie funkcje organizmu związane z obroną immunologiczną, trawieniem, regeneracją i naprawą są włączone w zrównoważony sposób. Jest to również zaraźliwe.
Inne osoby wokół, osoby w stanie koherentnego serca są wciągane w stan koherentnego serca poprzez synchronizację. Testy, testy przeprowadzone wykazały, że gdy trzy osoby, które ćwiczyły wchodzenie w stan koherentny, usiadły obok osoby, która nie znała techniki i była w stanie niekoherentnym, serce tej osoby również przeszło w stan koherentny, po prostu siadając obok pozostałych trzech osób. Serce emituje pole magnetyczne, które można zmierzyć kilka metrów poza ciałem. To najsilniejsze pole magnetyczne w ciele. Jest sto razy silniejsze niż pole magnetyczne mózgu. Woda jest znanym wzmacniaczem pół elektromagnetycznych i w rzeczywistości spójne tętno osoby trzymającej szklankę wody przed klatką piersiową można zmierzyć wewnątrz szklanki. Ponieważ nasze ciała składają się w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent z wody, wzmacniamy stan naszego serca i możemy go wyczuć od osób stojących blisko nas. To wyjaśnia, dlaczego możesz wyczuć energię emocjonalną w pokoju pełnym ludzi, gdy do niego wchodzisz. Wczesnym eksperymentem przeprowadzonym przez pewien instytut było posadzenie chłopca w pokoju ze swoim psem i odczuwanie do niego miłości. Oba były podłączone do elektrokardiografu i elektroencefalografu, czyli E E G. Oba bicia serca były zsynchronizowane. Gdy chłopiec opuścił pokój, bicie serca przestały być zsynchronizowane. Istnieje jeszcze jedna bardzo ważna korzyść z bycia w stanie koherencji serca. Jesteśmy w stanie uzyskać dostęp do nielokalnych, intuicyjnych informacji poprzez koherentne serce, ponieważ wydaje się, że serce jest wtedy połączone z polem informacji, któremu nadano wiele nazw, takich jak pole morfogenetyczne, źródło, Bóg, wszechświat, wyższe ja, dusza, pole zjednoczone, ukryty porządek. Instytut przeprowadził eksperyment, w którym uczestnicy zostali podłączeni do E K G i E E G, a także do urządzenia do pomiaru przewodnictwa skóry.
Patrzyli na ekran, a komputer wybierał losowe zdjęcia o charakterze uspokajającym lub niepokojącym. Wyniki pokazały, że serca uczestników wiedziały pełne cztery przecinek osiem sekundy przed pojawieniem się zdjęcia na ekranie, czy będzie to niepokojące zdjęcie. Dlatego osoby będące w stanie koherencji serca wiedzą, że dana osoba do nich zadzwoni, zanim zadzwoni telefon, lub dlaczego niektórzy ludzie mogą wyczuć, że coś złego ma się wydarzyć. W nas samych są dwa głosy. Jest głos umysłu, który może mówić lub raczej paplać nieustannie, przechodząc przez za i przeciw i patrząc na sprawę ze wszystkich stron i wybierając to, co jest korzystne dla ego. I jest subtelniejszy głos serca, który jest krótki, konkretny i przychodzi z perspektywą szerszego obrazu, co jest korzystne dla całości. Instytut uczy ludzi, jak osiągnąć koherencję serca. Sprzedaje też urządzenia do pomiaru, e, pomiaru H R E V, które łączy się ze smartfonem. Za pomocą aplikacji można nauczyć się osiągać stan koherencji serca. Badania z udziałem osób medytujących wykazały, że lokalna przemoc w mieście lub strefie wojny zmniejsza się o czterdzieści do osiemdziesięciu procent, gdy grupa medytuje w koherentnym, pełnym miłości stanie. To nadzieja i wiara wielu, że wystarczająca liczba ludzi osiągnie spójność serca, aby wywołać efekt kaskadowy, podobny do zjawiska setnej małpy, aby podnieść poziom globalnej świadomości i wprowadzić bardziej harmonijny i pokojowy stan na naszej planecie. Pole zbiorowe wpływa na nas wszystkich, ale my również wpływamy na pole. Im więcej ludzi żyje z serca, tym bardziej pole staje się pokojowe i harmonijne. Tym więcej ludzi będzie dotkniętych tymi pozytywnymi emocjami. To od każdego z nas zależy, aby zmienić świat, zmieniając siebie, aby żyć bliżej serca. Jak wejść w przestrzeń serca? To już mówiłem na poprzednim programie. Tak więc róbmy, działajmy.
Wiem, że tam jesteście. Czuję was. Wiem, że się boicie. Boicie się nas. Boicie się zmian. Nie znam przyszłości. Nie wiem i nie powiem wam, jak to się skończy, ale powiem wam, jak się zacznie. Pokażę ludziom to, co przed nim, co przed nimi ukrywaliście. Świat bez was. Świat niekontrolowany, bez granic i nakazów. Świat, w którym wszystko jest możliwe. Co się stanie potem, to już zależy od was.
Siewcy Prawdy.